Założyliśmy naszą wymarzoną działalność gospodarczą, wybraliśmy odpowiednią formę, zabezpieczyliśmy już nasze transakcje i jesteśmy coraz więksi. Więc dochodzimy do tego, że nie możemy sami już prowadzić tej działalności. Musimy ją prowadzić za pomocą innych osób. Musimy zatrudnić pracowników, nawiązać z nimi jakąś umowę i o tym jest dzisiejszy odcinek. Najbardziej popularną formą zatrudniania pracowników w Polsce od lat siedemdziesiątych, bo tak mamy ukonstytuowany kodeks pracy, jest umowa o pracę. Umowa o pracę jest formą, która cały czas jest wybierana najczęściej i w tym również młodzi przedsiębiorcy najczęściej z umowy o pracę zatrudniają pracowników. To również w mojej ocenie bezpieczna forma. Bezpieczna dlatego, że organy uprawnione do kontroli nas jako pracodawców bardzo często podważają zapisy umów cywilnych, wskazując, że to są tak naprawdę umowy o pracę. Cechą najbardziej istotną w umowie o pracę jest podporządkowanie pracownika pracodawcy. To w określonych godzinach wykonujemy tę pracę, przy określonym miejscu, w określonym czasie i przede wszystkim pod kierownictwem tego e, pracodawcy. Natomiast my jako pracodawca mamy roszczenie do tego pracownika, żeby wykonywał tę pracę sumiennie, żeby wykonywał ją dbając o nasze, o nasz zakład pracy i w zamian za to otrzymuje oczywiście swoje wynagrodzenie i inne apanarze, które są przewidziane tylko dla właśnie dla stosunku pracy. To przede wszystkim urlopy, jakieś zwolnienia chorobowe, ale jako pracodawcy jesteśmy zobowiązani również do opłacania wszelkich składek zusowskich czy chorobowych, społecznych, emerytalnych, a także wypłacania ekwiwalentów za nieświadczenie pracy, jakim jest na przykład urlop, którego w umowach cywilnoprawnych, do których za chwilę sobie przejdziemy, nie ma. Tak więc dla pracodawcy, który zatrudnia pracownika na umowę o pracę, zyskuje człowieka, nazwijmy mu go oddanego, zobowiązanego do tego, żeby przestrzegać pewnych reguł, ale jako pracodawcy zobowiązanego do tego, żeby wykonywać pewne obowiązki na rzecz tego pracownika i to obowiązki bardzo często określone przez kodeks pracy, których zmodyfikować nie można, chociażby, chociażby jak wypłata najniższego wynagrodzenia, które jest zagwarantowane każdemu pracownikowi w Polsce. Drugą formą, często wybieraną przez przedsiębiorców, jest nawiązywanie stosunku pracy na podstawie kodeksu cywilnego, a mianowicie umowy zlecenia. To inny charakter umowy, aniżeli umowa o pracę, której sobie przed chwilą powiedzieliśmy. Tutaj przede wszystkim nie ma takiego podporządkowania. Umawiamy się z człowiekiem, że wykona dla nas pewne czynności. To jest umowa starannego działania. Tu nie umawiamy się na rezultat, że zostanie on osiągnięty.
Tutaj musimy przede wszystkim założyć, że ta osoba będzie dla nas wykonywała czynności, dokładając należytej staranności. To jest bardzo istotne, proszę Państwa. Nie możemy rozliczać osoby za to, czy osiągnęła rezultat, czy nie. Przykładem takiej umowy na przykład może być umowa o świadczenie usług przez kancelarię prawną. Nie jestem w stanie Państwu zagwarantować, że sprawę wygram. Jestem zobowiązany do tego, że prowadzi ją Państwu należycie i należycie Państwa reprezentować, ale nie, że ją wygram. Do tego się nie mogę zobowiązać, ponieważ nie zależy to ode mnie. I to jest najistotniejsza cecha, Szanowni Państwo, umowy zlecenia. To umowa starannego działania, do której zobowiązuje się nasz kontrahent, łamane na pracownik. Bardzo często spotykamy się również z trzecim rodzajem nawiązywania stosunków pracy, również y, usytuowanym w kodeksie cywilnym, a mianowicie umową o dzieło. Umowa o dzieło to umowa cywilnoprawna, w której jedna osoba zobowiązuje się, że na rzecz drugiej osoby wykona konkretne dzieło, jak sama nazwa wskazuje, czyli rzecz, której, za której efekt jest odpowiedzialna. I to jest podstawowa różnica, Szanowni Państwo, w stosunku do umowy zlecenia, gdzie mówiliśmy sobie, że to jest umowa starannego działania. Tutaj mamy typową umową, typową umowę rezultatu. Tutaj odpowiadamy za to, że garnitur zostanie nam uszyty, a nie, że krawiec go będzie szył. I to jest, proszę Państwa, najistotniejsza różnica. Natomiast musimy również zwrócić uwagę na obciążenia fiskalne wszystkich tych trzech umów, które rozmawialiśmy. Najpełniejsze ofiskalizowanie tej transakcji, to, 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 tego, tej stosunków prawnych, to oczywiście umowa o pracę, gdzie mamy zagwarantowane jako pracownik wszelkie subsydia tej umowy o pracę, natomiast jako pracodawca jesteśmy zobowiązani do ponoszenia pełnych ciężarów. Umowa zlecenia jest bardzo zbliżona co do tego w zakresie fiskalizacji, z pewnymi wyjątkami, o których nie mamy czasu, żeby tutaj mówić. Najbardziej elastyczna jest umowa o dzieło. Natomiast w związku z tym, że tam wykonujemy konkretne dzieło, trudno by przypisać na przykład ochronę wynagrodzenia stawki godzinowej. Ale ten materiał odnośnie fiskalizacji umów i o pracę, zlecenia czy o dzieło, wydaje mi się, że jest już materiałem na odrębny odcinek. Poznaliśmy formy zatrudnienia i możliwości, jakie mamy w celu nawiązania współpracy z naszymi pracownikami, współpracownikami. Wybór konkretnej formy niestety znowu pozostawiam Państwu. Jak pokazaliśmy, każda z nich ma swoje plusy i minusy, a które plusy dla Państwa są ważniejsze, a które minusy rodzą dla Państwa większą odpowiedzialność, musicie Państwo przeanalizować sami, dostosowując je do własnych potrzeb działalności gospodarczej.